Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Pan Szachuś. Moi drodzy widzowie, przedstawię dzisiaj dla Was partię kosmiczną, partię nieziemską z roku 1970. Partia była rozgrywana pomiędzy kosmonautami statku kosmicznego o nazwie Sojuz 9 a Ziemianami. W momencie zaproponowania rozgrywki kosmonauci mieli już za sobą 140 okrążeń kuli ziemskiej, no ale Ziemianie postanowili w ten sposób wykorzystać słabość, zmęczenie kosmonautów. Oczywiście tu jest lekki żarcik, ale głównie chodziło o to, żeby kosmonauci troszeczkę przypomnieli sobie środowisko ziemskie. No i w ten sposób powstała ta partia i ta partia została rozegrana, która trwała około 6 godzin. Może przejdźmy do rzeczy. Więcej historyjki na ten temat będzie w opisie. Tutaj Kosmos postanowił rozpocząć posunięciem D4. Ziemianie odpowiedzieli tym samym posunięciem C4 i pionek zbił na C4. Aktualnie to się nazywa przyjęty gambit hetmański. Wtedy też tak się to nazywało, <laughs> również teraz się to tak nazywa. Normalna sprawa. Czarne tutaj przyjmują pionka za cenę tego, że białe mogą uzyskać centrum. Tylko że w tym momencie Kosmos postanowił zagrać E3. Taki ruch oczywiście też jest możliwy, tylko to posunięcie kompletnie nie jest groźne i powiem Wam, że tutaj jednym posunięciem czarne uzyskują totalne wyrównanie i swobodną grę. I tak właśnie odpowiedział tutaj przeciwnik ze strony czarnych. Posunięcie E5. Bardzo dobry ruch, który pozwala oddać przede wszystkim pionka z powrotem za cenę spokojnego rozwinięcia figur typu goniec E6 z obroną pionka, potem skoczek C6 lub odwrotnie. Wszystkie ruchy tu są jak najbardziej możliwe, dozwolone i prawidłowe. Ciężko tutaj o jakiś grubszy błąd. No ale Kosmos postanowił wybić pionka od razu na C4, żeby wyrównać materiał i nie dać przeciwnikowi tutaj wymiany hetmanów, co by było na pewno dobre dla czarnych. Tutaj w tym momencie zostało zagrane bicie na D4, bicie na D4. No hetmany są zachowane. Jeżeli byśmy tutaj hetmany wymienili, no to pionek izolowany czułby się jeszcze samotniej i jeszcze słabiej. Hetman po prostu by go nie bronił, a przy hetmanach zawsze to białe z pionkiem izolowanym mają większe szanse. W tym momencie Ziemia odpowiedziała skoczek na C6 i posunięcie goniec E3. Tak powiem Wam szczerze, że taki ruch gońcem mi się średnio podoba, bo on od razu broni pionka i jest taki przytwierdzony do tych dwóch pionów. Powstaje taki big pion, powiedzmy, ale W innej kolejności bym zagrał tym gońcem, ewentualnie jakby była taka potrzeba, bym na przykład zagrał skoczek F3, obronił pionka. No ale białe miały tutaj inne założenie. No ten ruch nie jest, powiedzmy, tragiczny, jest taki no, normalny, ale na niższym poziomie. No tak bym sobie tutaj troszeczkę to pofilozofował, jeśli chodzi o to posunięcie, ale ten generalnie ruch zły nie jest, bo bronimy piona. Sprawa oczywista. Posunięcie goniec D6 tutaj z drugiej strony i posunięcie skoczek C3, czyli zobaczcie, naturalnie wyprowadzamy figury, skoczek F6 również, skoczek F3. Zobaczcie, roszadka, szybko chowamy króla. To są ruchy dosyć prawidłowe, dosyć normalne. Pozycja jest bardzo równa i goniec G4. No i jesteśmy tutaj już w punkcie wyjścia. Mamy rozwinięte figury z każdej strony i myślę, że jest fajnie. Co byśmy teraz zagrali w tym momencie, moi drodzy? Czy takie posunięcie D5 wchodzi w grę? No skoczek E5 mogłoby być nieprzyjemne z atakiem na gońca i tutaj z atakiem na skoczka, gdy jest związanie, aczkolwiek pogoniec E2 na pewno tutaj białe by nie miały problemów, ale im dalej wysunięty pionek, to myślę, że może być gorzej dla strony białych, dlatego że potem będzie tego pionka po prostu łatwiej atakować. No, może trzeba przygotować taki marsz pionem, ale to już rozważania może na głębszy temat, na dłuższy czas. Posunięcie H3 ze strony tutaj kosmosu i goniec F5. Moi drodzy, goniec F5 najlepszym posunięciem nie jest, aczkolwiek, przepraszam najmocniej, oko, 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 oko swędzi. Goniec F5 nie jest najlepszym posunięciem, dlatego że lepsze zagranie byłoby na pewno goniec H5, żeby przytrzymać to związanko i sprowokować przeciwnika do ruchu na przykład G4 i osłabić króla. No ale tutaj koncepcja była po prostu inna ze strony ziemianów. I posunięcie, no skoczek na H4. Wydaje się, że to jest posunięcie dziwne, bo idziemy na bandę, no ale konkretny mamy cel, prawda? Chcemy zbić gońca. W tym momencie hetman ruszył na D7. No i to posunięcie, no według mnie nie jest najlepsze. Z prostego powodu, myślę, że się zgodzicie ze mną w 100%. Po prostu zbijam gońca i zachowuję parę gońców u siebie. Kosmos miałby parę gońców, byłoby, myślę, że w porządku. No ale tutaj kosmos, że tak powiem, <laughs> miał inną koncepcję. Hetman na F3. Od razu tutaj atakuje gońca, skoczek atakuje gońca, no chcemy zbić figurkę za darmo. Dokładnie w tym momencie można byłoby, jeszcze cofnę tutaj, jeszcze w tym momencie można byłoby zagrać na przykład G4. Byłoby to, myślę, że posunięcie całkiem sympatyczne. Przepraszam Was najmocniej, nie G4, wtrącić najpierw trzeba było. Mój błąd, już się poprawiam, nie będziemy nic ciąć. Bicie, bicie i teraz G4, jeżeli hetman by odszedł, to wtedy hetman F3. O właśnie, niby słabe pionki, ale są mocno kontrolowane przez hetmana, para gońców. Ta pozycja jest, myślę, że ciutkę, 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 nawet więcej niż ciutkę lepsza dla strony białych. Ale w partii, jak już mówiłem, poszło zagranie hetman F3 od razu, żeby zaatakować gońca.
No i w tym momencie tutaj, no niestety, niestety Ziemianie zagrali słabe posunięcie. Skoczek na E7, czyli zauważcie, znowu się powtarza ta sama rzecz. Można tu sobie spokojnie zbić gońca. No ale tak nie poszło. Posunięcie G4, które szybko odstrasza gończyka i goniec poruszył się na pole G6. No niestety, niestety znowu, słuchajcie, muszę to powiedzieć, słabe posunięcie. Słabe posunięcie, ponieważ o wiele lepszym zagraniem byłoby zagranie goniec E6 i to jest bardzo ciekawy ruch. Taka ciekawa idea tu się może też pojawić, dlatego że po wybiciu gońcem na E6, co oczywiście nie musi być koniecznością, ale zobaczcie, jak tutaj jest pięknie też kontrolowany punkt D5, na którym trzy figury się świetnie wspierają. No ale po ewentualnym wybiciu, czym byście wybili? Czy hetmanem, czy pionkiem? To jest bardzo ważna sprawa. Myślę, że wielu z Was, jak już zadałem to pytanie, na pewno by stwierdziło, że bicie pionkiem jest lepsze i mielibyście rację, dlatego że otwieramy tutaj linię dla wieży i ewentualnie wskakujemy sobie ładnie skoczkiem na D5. Ktoś by powiedział, ale ja mogę zbić pionka. Owszem, bicie pionka byłoby pewnie możliwe. Pamiętajmy tylko, że jest taki ruch wieża B8 ze zdobyciem pionka B2 i aktywnością tej wieży na drugiej linii. Tudzież jeszcze można tutaj zagrać skoczkiem na D5, zablokować tego hetmana i hetman nie wróciłby do obrony króla. Mogłoby być nieciekawie. No ale cóż, tutaj ze strony ziemianów poszło takie posunięcie. Może był taki specjalny zamiar, żeby kosmonauci się nie denerwowali i spokojnie wrócili na ziemię. Nie wiadomo. W tym momencie białe zagrały no, takie posunięcie, myślę, że rozwojowe, normalne wieża A na E1. Ciekawe, jaki tu jest poziom tych zawodników. Ja tak przypuszczam, że około trzecia, druga kategoria, aczkolwiek warunki w kosmosie mogą powodować różne ciekawe pomysły, niekonwencjonalne na pewno. Tutaj na pewno teraz czarnymi można by było zagrać C6, żeby wzmocnić punkt D5 i nie pozwolić na bicie pioneczka, ale czarne zagrały król H8. No dziwny ruch, niepotrzebny kompletnie, moi drodzy. Goniec G5 z atakiem na skoczka, jeżeli wybije, hetman wybija, prawda, więc wszystko w porządku. Dlatego czarne decydują się na taką pasywną obronę. Skoczek bije tutaj na F6. Zaznaczę jedną rzecz, że w tym momencie można by było tutaj już zbić hetmanem pioneczka, nic by się strasznego tutaj już nie działo, no ale białe miały koncepcję inną i zagrały skoczkiem na G2. No można powiedzieć, że skoczek mógł znowu tutaj zbić gońca albo stać po prostu tutaj grzecznie i czekać na dobrą okazję, ale no nie wiem, obrona króla, ciężko stwierdzić. W każdym razie ten ruch nie najlepszy. W tym momencie wieża zagrała A na E8. No i teraz nadarza się okazja właśnie, żeby tego pionka ładnie zbić znowu. Można by było wybić wieżą na E8, wieża E8 lub hetman bez większego znaczenia, a potem zbijamy pionka na B7. Czysty pion. Czysty pion więcej. Białe się na to nie decydują. Nie chcą wymiany wieży, może chcą się jeszcze pobawić tutaj w tej partii. Goniec E3, zasłona. No nie najlepsze posunięcie, wiadomo, można zagrać zwyczajnie energiczniej. Goniec na B4 związuje tutaj wieżyczkę.
Tutaj się nie przejmujemy kompletnie, bo pionek broni skoczka, więc jest wszystko w porządku. Nawet jeszcze tutaj biały prowokuje do bicia, na co czarny przystaje, wybicie, wybicie. No wymiana myślę, że nie najlepsza dla strony czarnych. No i w tym dokładnie momencie goniec na E4, ale to był zamierzony cel, zauważcie, zbicie tego skoczka powoduje to, że goniec właśnie wskakuje na pole E4, nie jest tu już atakowane te pole, więc atak na hetmana może po prostu ziemianie chcieli zbić zwyczajnie hetmana za darmo. Nie ma tak łatwo, hetman G3 i posunięcie C6 ze strony tutaj czarnych. Posunięcie F3 zagrały białe, atakując gońca. Prosta sprawa, goniec wrócił, goniec nie wybił, tylko na D3. To jest też oczywiste, słuchajcie, bo jakbyśmy wybili tutaj na D5, no to skoczek z tempem bije na D5, skoczek stoi świetnie, atakuje gońca, atakuje pionka. No czarne nie mają żadnych problemów przy tym. Jeszcze trzeba zauważyć, słuchajcie, że struktura pionków u czarnych jest na pewno lepsza. Na pewno lepsza, dwie wyspy pionowe, u białych są z kolei trzy wyspy pionowe, pionki porozstrzelane, więc to jest też naturalna sprawa, że tutaj kosmonauci nie chcą wymieniać figur i słusznie, przy gorszej strukturze im mniej figur, tym po prostu gorzej. Posunięcie B5, bardzo sprytny ruch, który tutaj trzyma pole C4, żeby ten goniec sobie swobodnie mógł stać, żeby nie był przegoniony. I posunięcie, moi drodzy, z tej strony tutaj białych, hetman H4. No cóż, najlepszy ruch to nie jest, ponieważ nie wnosi do tej pozycji nic. Ja rozumiem, że tutaj grozi takie zagranie z matem, tylko wcześniej trzeba zagrać G5 i skoczka wygonić, ale przyjrzyjmy się teraz tej pozycji i dam Wam zadanie. Białe zaczynają i zdobywają materiał. Jak to zrobić? Dokładnie zdobywają minimum figurę. Dla zainteresowanych proponuję kliknąć pauzę i sobie pomyśleć, a ja już przechodzę dalej. Posunięcie G5. Świetny ruch. Zauważmy, że skoczek ma jedyne pole tutaj swobodne, no i tak musiałby ruszyć. I nie hetman H4, bo jest G6. Wszystko jest bronione, ale hetman G4, moi drodzy. Hetman G4 tutaj z podwójnym atakiem, zauważcie, hetman nie jest broniony, robi się nieciekawie. Tutaj hetman musiałby wybić, bo inaczej jest strata skoczka. HG, skoczek G3. Wydawałoby się, że skoczek jest swobodny i ma ucieczkę, ale po wieży F2 powiedzcie mi, jak się bronić w następnym ruchu przez król H2 i biciem skoczka na G3. Skoczek nie ma kompletnie nigdzie ucieczki. Białe zdobywają zwyczajnie figurkę. Tak mogłoby nastąpić. Niestety kosmonauci tej pozycji nie zauważyli i po hetman H4 czarne zagrały po prostu G6. W tym momencie posunięcie skoczek F4. No myślę, że takie normalne. Chcemy tutaj zaatakować gońca. Te posunięcia myślę, że nie wymagają już takiej głębszej analizy, ale jeszcze sobie tutaj zobaczymy. Goniec na C4, po prostu wybicie, wybicie, zwyczajna wymiana.
I goniec na D2. Myślę, że tutaj już białe są i czarne w takim założeniu, że pokojowo może się ta pozycja skończyć. Zobaczymy. Wieża zbiła na E1, wygląda na to, że tak. Wieża zbiła na 1 i skoczek na D5. No, posunięcie oczywiście tutaj skoczek na D5 stoi wyśmienicie, bardzo dobrze. Wszystko tu jest w porządku. G5 ze strony białego. Zobaczcie, no pionek chce jeszcze zrobić karierę, zablokować skoczkowi te pola do wyjścia. Słusznie, może jakieś tutaj pułapki się zdarzą, ewentualnie gońca wpakować na E5, żeby dawać ładnie szacha i F6 nie było aż takie groźne. Może takie było założenie. Hetman D6 powoduje to, że tutaj mocno jest naciskany skoczek. No to wiadomo, skoczek jest broniony, więc nie trzeba było skoczkiem się ruszać, ale białe miały inną koncepcję, bicie, bicie. Pionki się wyprostowały. Zauważcie, że tu pionek wisi, ale to nie ma żadnego znaczenia, ponieważ w tym momencie goniec gra na F4. No i wzięcie takiego pionka mogłoby się wiązać z dużym ryzykiem, ponieważ takie posunięcie goniec na E5 byłoby, myślę, że całkiem groźne. W tym momencie hetman poruszył się na D8, no i goniec dał szacha, F6, tak, tutaj bronimy, hetman wrócił do pomocy, pionek zbił, skoczek zbił, związanie jest bardzo ładne. Też w tym momencie, moi drodzy, żeby tutaj białe mają lepszą pozycję, bo związanie zawsze powoduje lepszą pozycję, znaczy nie zawsze, ale z reguły lepszą pozycję. No i wystarczyłoby zagrać wieżą na B1, żeby przejść sobie przez tą linię i tutaj próbować atakować króla, ewentualnie pionka. No ale białe już może były zmęczone tą 6-godzinną grą z przerwami i postanowiły wybić tutaj skoczka na F6, wieża wybiła na F6, no i taki mały zabieg kosmetyczny pod tytułem wieża E8 szach, król bije E8, figura już nie jest broniona, hetman bije król G8. No i cóż, pozycja jest totalnie równa, moi drodzy, w której nie ma szansy wygrać. Oczywiście przy grubych błędach zawsze szanse są. Podpowiem tylko, że po takim ruchu król H2, który tutaj broni wszystkie miejsca i hetman nie ma tutaj wtargnięcia, a ten hetman jest aktywny, ale mamy odpowiedź hetman B8, taka aktywna odpowiedź. Nie bójmy się aktywnych ruchów. Zobaczcie, hetman ma swobodę zaatakowania króla z dwóch stron i nawet po takim ruchu hetman E6, król G7 powiedzmy po wybiciu pionka, hetman wskakuje, jak już wspomniałem, na tamte pola H2 i B2 i remis jest po prostu w kieszeni, jakieś wieczne szachy. Także nie ma się naprawdę tutaj czym przejmować. Czy jesteśmy zadowoleni z tego wyniku? Ja osobiście uważam, że bardzo, no bo co by było, gdyby kosmos wygrał z Ziemią lub odwrotnie. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!